Czołem niedźwiedzie, z tej strony Piotrek. Dzisiaj już opowiem Wam o gotowych przynętach. Opowiem o Enigmie CTM, czyli Cat Toy Mini. Jest to chemicznie pomniejszona wersja Enigmy Cat Toy. Tu sobie możecie zobaczyć różnicę w wielkości. Przynęta ma 7,5 cm, 9,5 grama i to jest taka moja przynęta marzenie. Z tego względu, że ja kiedyś byłem z kolegą na łódce, zobaczyłem, jak on rapalkę stosuje taką uniwersalną, i mi się zamarzyła przynęta uniwersalna, więc pomniejszyłem tego Cat Toya. Pracowałem nad nim przez rok tak naprawdę. No i przez ten rok udało się go tak ustawić, że rzeczywiście jest to fajna przynęta do łowienia, jest to przyjemna przynęta do łowienia ze względu na właściwości rzutowe, ze względu na pracę. Co jest ważne i o czym wspominałem już wcześniej, to jest to, że ona się daje z prądem łatwo prowadzić i stawia opór prowadzona z prądem na Wiśle, gdzie ten uciąg jest wyższy, więc no na pewno jest to wobler, który nawet nie to, że warto mieć w pudełku, tego woblera trzeba mieć w pudełku tak naprawdę. A część jest uzbrojona w haki, część jest uzbrojona w kotwicę. Wobler mierzy 7,5 cm, waży 9,5 gramów bodajże, z tego co sprawdzałem. No i co, no jest obleczony w powłokę pozłotniczą. A no spróbujcie coś takiego wyrwać w sklepie, życzę powodzenia. Także no, te woblery miały być uniwersalne, wyszły rzeczywiście uniwersałami. A kilka osób na ostatnim naszym spotkaniu dostało je w prezencie. Co tu mogę więcej powiedzieć? No to jest bardzo dobry łowny wobler. On z CT ma niewiele wspólnego, bo CT jest też lusterkującym woblerem z drobną akcją, ale już taką bardziej dynamiczną. Natomiast ten jest delikatniejszy. Jego akcja przypomina Enigmę numer 1. Część z Was zna, część z Was na pewno nie zna. Natomiast to miał być w założeniu uniwersał, wyszedł uniwersał i no szczerze mówiąc to ja jestem z tej przynęty dumny, także Jeżeli byście mieli życzenie i chęć, to zapraszam do kontaktu.